Wypłakałem tysiąc łez, mówiłem sobie, że to tylko test. To, co widzisz i co słyszysz, to nie wszystko jest. Prawda blisko jest, idąc za nią tak łatwo się potknąć. Dlatego tak niewielu chce jej dotknąć. Samotność i cisza nad bezmiarem wód. Pierwsza strona Popol Vuh, kiedy miał swój monopol duch. U wodopoju czyha lew, płoche myśli czas spycha wstecz. Siedzę i patrzę, jak zasycha krew. Krew, krew, krew. Ją też zmyje deszcz, jak już nie możesz wrzeszcz. Miota się w strachu i w bólu na haczyku leszcz. Jeść, zabić, krew, strawić, treść, zracjonalizować, pobłogosławić. Założyć maskę i się bawić w tym karnawale. Losu żarna mielą ziarna stale. Teatralne role na tym deszczowym padole łez. Po złoty rulon i cości bieg, bieg, bieg.